Dzień dobry telewidzowie. Dzisiaj dnia 19 listopada 2013 roku o godzinie 19:15 zapraszam na wiadomości. Za oknami przepiękne jesień, 30 stopni na minusie na Antarktydzie, ale u nas świeci słońce. Zapraszam na wiadomości. Pierwszą ważną wiadomością dzisiejszego dnia będzie fakt, że w 2013 roku Sony Corporation wydało na świat swoje czwarte dziecko, PlayStation 4. Cena tego bardzo dobrego urządzenia nie przekracza $400. Lecz sam sprzęt wykorzystywany w celu złożenia jednej sztuki kosztuje $372. Dorzucając do tego cenę, którą potrzebna jest do samego złożenia wszystkich sprzętów w jedność, kosztuje gdzieś $9, czyli cena detaliczna wynosi około $380. Sony nie zarabia na samej sprzedaży więcej niż $20. Co tak naprawdę znajduje się w samej centrali tego wspaniałego dziecka? Procesor Jaguar ośmiordzeniowy z zintegrowaną kartą graficzną Radeon, który koszt kompletu kosztuje około $200, pełnie tworzą ideę samego urządzenia. Dodając do tego wyśmienitą pamięć DDR5, która kosztuje $70, tworzy się nam zarąbiste dziecko. Sony nie ma na celu zarabiania na samej sprzedaży urządzeń, lecz na usługach, które mają się pojawić w niedalekiej przyszłości. Kolejnym newsem dzisiejszych wydarzeń ma być fakt, że 20 grudnia 2013 roku z internetu zniknie totalnie Winamp. Program, który od wielu lat służy nam jako odtwarzacz muzyki. Producenci tego wspaniałego programu stwierdzili, że nie warto już rozpowszechniać tego programu w darmowej sieci. Make-up, poproszę, make-up! Dziękuję. Kolejną wiadomością dzisiejszego dnia będzie fakt, że obchodzą w tym roku 45. urodziny firma Intel, niebieski gigant. Kolejną wiadomością, a raczej brakiem zszokowania ze strony wydawnictw było pojawienie się e-booków. Były one na początku przełomem w formie pisowności książek. Jednakże w dzisiejszych czasach, czyli w tym roku, w 2013 roku, studenci, prawie 62% ankietowanych w wieku 16-24 lat wolą książki papierowe w formie nowoczesnych e-booków. Ponieważ one są bardziej dostępne, można je zawsze odsprzedać albo wypożyczyć innym uczniom.
Jednakże główną barierą, która nie pozwala na rozpowszechnianie się e-booków, jest brak urządzeń. Prawie 45% ankietowanych twierdzi, że nie ma na czym go odtwarzać. Wiadomością na dziś będzie obchodzenie 25. urodzin od wynalezienia drukarki laserowej przez firmę Xerox. W XXI wieku to jest potwór w formie zatrudnienia, ponieważ posiada aż 160 placówek i zatrudnia ponad 140 tysięcy ludzi. Wynalazł takie rzeczy jak drukowana bateria, która posiada prawie 20% więcej pojemności energii niż zwykła. Ostatnim dzisiejszym wydarzeniem będzie fakt, że japońska firma wymyśliła robota tak doskonałego i tak idealnego, który przypominałby człowieka, że zaprezentował dzisiejsze wiadomości. Dziękuję, do usłyszenia.
오빤 강남스타일.